Halo, halo, dzień dobry. Gdzie te niebieskie? Przed tobą, babo, witajcie. Jesteśmy w Pepco i idziemy na mały przeglądzik. Wieszaczki? No chodźcie. Są nowości, zobaczcie. To jest piżama? To jest piżama. Bierzyki. Jaki słodziak. Ile ty pani? czterdzieści złotych. Od rozmiaru S do X L. O. Fajny jeżyk. Czekajcie, może o, sobie tak fajnie wyjmiemy gaciorki i zrobimy miniaturkę. Ło, telefon by mi wypadł. O, to może tak jeszcze sobie skręcimy. No i tu mamy gumę. Dobra. Robimy tak jak było. O. I obok sweterek też na nowościach. Mm, fajniutki. Tutaj prążek, tutaj gładkie. pięćdziesiąt złotych od rozmiaru S do X L. I tutaj mamy rozmiar L. Jak podoba się? No, to takie nowości na samym wejściu. Fajnie. Idziemy dalej. Tutaj sporty. Chcemy? Nie. Rzut łoczkiem na wieszaczek. Sweterek na nowościach. Paski na prawo, na lewo. Ten pośrodku biały znamy. To który bierzemy? Ten? Na guziczki. Cena czterdzieści złotych od rozmiaru S do X L. I tutaj mamy rozmiar L. Nie ściągam dziewczyny, bo ja go nie odwieszę. Ale możemy sobie, o, tak zrobić takie zbliżenie. Ile to pani? Na dwa zameczki. trzydzieści pięć złotych. To jest nowe? Już nie wiem. Skleroza. Co tutaj jest? O. Co to? Jakiś płaszczyk. dziewięćdziesiąt złotych. To są te, które podnosiłam ostatnio, tak. No to tutaj wybrane dziewczyna. Jeden, jedyny został. Kamizelki. Dobra, było kręcone, nie powtarzam. dwadzieścia pięć złotych też było. Dobra, też nie powtarzam. Tutaj coś mamy. O. Getry, tak? No, takie obciślutkie. trzydzieści złotych. One też były w zeszłym roku, tak? Dobrze kojarzę? Coś w podobie było, no nie? Jest guma.
I jest metka. Do dwa iks el. Ale to chyba nie wszystko. Tutaj jeszcze coś wisi, tak czy nie? Nie, nie, nie. To jest to samo. Aha, i jeszcze te tutaj na mocnych nowościach. Nogawka prosta. pięćdziesiąt złotych. Rozmiar czterdzieści. Ale już je kręciłam. No to tu mamy nowość. To co? Z koszulą? O. Fajnie. Dobra. Trzaskamy miniaturkę. O, nawet zobaczcie, z tym sweterkiem fajnie wyszło. Może jeszcze tak zrobię, co? Okej. Pani gdzieś tu była? Tu? Tak. Jeszcze tutaj coś mamy. Czarne z czarnym to się zmyło, nie? No. O, takie. Co to takie? Błyszczące? No, coś tu się błyszczy, coś tu się mieni. Cena urwana. To chyba z wyprzedaży. Znamy, ale tutaj jest nowość. dwadzieścia pięć złotych to jest taki fiolecik. Od rozmiaru S do X L i tutaj mamy rozmiar M. O. Kobietki. No. Też na nowościach? Tak. Takie sweterkowe bluzeczki. Cena trzydzieści złotych od rozmiaru S do dwa iks el. No to trochę nowości jest, co? No. Tu jakaś brązowa. Dobra, zaraz zobaczymy. Pokaż się brązowa. Aha, to jest to samo co ten fiolecik. Tylko w takim kolorze. Co mi się tutaj za rozmiar wziął? Może to damy, będzie fajne odbicie na tym czarnym. dwa iks el. siedemnaście złotych. Która fajniejsza? Który kolor? No. Jeszcze coś. Co to tutaj wisi? A to są ramoneski. Dobra, to nie chcemy, znamy. Lecimy dalej. Mamy dresy. Wszystkie nowości. Może tak cena najadę, co? czterdzieści, dwadzieścia pięć i welurowa w takich kolorach. trzydzieści pięć dół i trzydzieści pięć góra. Tak idę gaciorkiem, ale dziewczyny, na gaciorku nic.
No to nie kręcimy. Piżamka na lewo. Czy to jest dziecięce już? Idź na niebieski tu na chwilę. Tak, to są, to jest dziewczynka. Dobra, to nie. osiemnaście, siedemnaście złotych. To nie chcemy. No to tutaj wszystko znamy, też nie chcemy. To co, półeczka? Kierunek półeczka. Chodźcie. Wszystko dziewczyny na wyprzedaży, jak leci. A może męski trochę? No właśnie, chodźcie. Dawaj niebieski na męski prowadź. O, a na męskim takie bluzy, czterdzieści pięć złotych. <clears throat> Kamizelki czarne i w takim ciemnym granacie czterdzieści pięć. Tutaj jest rozmiar X L, one są do dwa X L. O. Okej. czterdzieści, ale to chyba było, co? Tak czy nie? Coś mi się kojarzy. Okej. Zobaczcie, dla dzieciaczka. <laughs> Jakie fajne. Gaciorki. Jakie słodziaki. <laughs> Mega. No i polówki. dwadzieścia złotych, ale to było podnoszone. No. Białe. Zwykłe. dwadzieścia pięć również. Okej. Cóż to tutaj? To jest na nowościach. Tak się wydaje. No pewnie, że tak. Ile te pani? Ja myślałam, że to jest wyprzedaż. Gdzie ta wyprzedaż? Aha, bo wyprzedaż jest tu. Tak? Tak, o. Jest tam znaczek jest. pięćdziesiąt złotych. Aha, bo tu jest sklejone, to sobie nie zalukamy za mocno, ale coś tam widać, widać. No. To taka nowość. Tu jest chyba kieszonka, tak się wydaje. Nie zajrzymy dziewczyny, bo tu o papierek jest, nie? Zabezpieczenie w sensie. Okej. To co? Kierunek półeczka. Chodźcie. Jeszcze po drodze trochę dział męski. Nie wiem, czy to było. Dla mnie nowe dziewczyny, ale góry nie widzę. Góry, ale to kręcone było, tak? Nie, tam to były rozpinane te przez głowę. czterdzieści złotych jak coś. Okay. No cóż to za orzeszek. <laughs> Jaki ładny. Jest to więcej orzeszków? <laughs> Nie ma babo. Dobra, idziemy w środek, bo tutaj akurat wszystko znamy. Tak? Tak. Jeszcze tutaj kiciory, ale o, wszystko podnoszone. Dobra, to nie powtarzamy. Chodźcie w środek.
dwadzieścia złotych. Włochacza na nowościach ten kolor? Może. Ile ty włochacz? Nie będę ściągać, bo tak ładnie nie, nie odłożę dziewczyna. A jest cena, dobra. czterdzieści złotych. A wymiar? sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt. Okej. Ładny kolor, mega. Fajne są te narzuty do tych dywanów, ale nie widzę tutaj. Tak się rozglądam. Jest za mną dywan, ale o, ten tutaj. W sensie, że taki. sto dwadzieścia złotych, sto dwadzieścia na sto sześćdziesiąt. A te wszystkie wybrane. Ale narzuty jeszcze dostępne. dziewięćdziesiąt złotych, sto pięćdziesiąt na dwieście. Cztery przeglądy wstecz chyba. Jakoś tak były kręcone. Te dywany. O, tu jest w ogóle jakiś taki nowy koc. Ile ty pani? sto trzydzieści na sto sześćdziesiąt, czterdzieści złotych. Taka krateczka się wydaje. Ale nie wyjmę dziewczyny, bo o, ktoś tutaj rozkładał go, a ja go tak nie złożę ładnie. Zobaczcie, już włochacza doleciały, fajnie. dwanaście złotych. A resztę? A resztę znamy. Jakie ceraty doleciały do tych podkładek. Na mocnych nowościach osiem złotych, sto na sto czterdzieści. O, są te podkładki. No to takie ceraty jeszcze, dziewczyny. sto na sto czterdzieści. Ładne? Ale to nie wszystko, bo tutaj jeszcze taki wzorek. sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt za piętnaście złotych. O, taki liść. Tak sobie jeszcze troszkę przejdziemy i kończymy, kobietki. O, a to są te podkładki pod te tutaj ceraty. dziesięć złotych. Wybrane, podobają się. No dobra. Jakaś nowa kolekcja się szykuje. trzydzieści, gdzie trzydzieści? piętnaście złotych. Wymiar trzydzieści pięć na sto pięćdziesiąt. O, może najpierw na obrazek? Na jeden? Jak? To ci na chwilę pani damy. Mhm. Podoba się? To jeszcze obrusy. trzydzieści złotych. Ale to wszystko podnoszone. Ale zobaczcie. O. Idealnie, nie? No. Cena podawałam trzydzieści złotych, wymiar sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt. Okej, lecimy dalej. Chyba że tutaj jeszcze takie. No, też na nowościach. dwanaście złotych. Pod które podkładki? Tu, pod te?
Może tu? No to takie nowości. Dziewczyny. Okej. Na wyprzedaży sześćdziesiąt pięć i czterdzieści złotych. Takie okazje. Nowe koszyczki. Tutaj widzę cenę siedemnaście złotych, ale mamy trzy wymiary i każdy inaczej leci. Tak. osiem złotych, dwanaście i ten największy siedemnaście. O, fajne? Tak pod perłę idzie. Też na nowościach. Pokaż się pani. O. Cena sześć złotych, a cztery. Tutaj jakie ładne. Zaraz podniosę. Pokaż się pani. No. Serio, czekajcie. Babo, jak kręcisz. Fajne. Cena się schowała. Pani wyjdziesz, czy nie wyjdziesz? Pani nie chce wyjść. Serio, no. Czy no? Dobra, czekajcie. dwanaście złotych. Siedzi, siedzi. Dobra, idę dziewczyny. Fajniutkiego dnia wam życzę. Chyba że chcemy jeszcze taką lampę. Pewnie, że chcemy. Cena trzydzieści, pięćdziesiąt złotych. pięćdziesiąt złotych. I lampa prezentuje. Serio, co mi się tutaj... Dobra, już naprawiłam. I lampa prezentuje się tak. O. Nie wiem, co to jest. Co to jest? To jest takie pudełko dekoracyjne? W sensie do postawienia, czy co? dwadzieścia złotych. Dziewczyna, która wie? Jest to jakie P L? Pudełko dekoracyjne. No, no dobra. Okej. No, dziewczyny, kolejne lampy. Ile to pani? pięćdziesiąt pięć złotych. O, takie żebrowane. To tak leci pod srebro. No mieni się na pewno. Ale pod co leci? Chyba pod złoto. Piękna taca. Cena od dołu, robimy myk. Wybaczycie, ja nie widzę. Jaka tam cena była? Napiszcie w komentarzu.
Fajno? Do tego mamy od razu kwietnik, ale dobra. Nie, bo to poleci. Dobra. Chyba nie poznamy ceny. No, która zna, napiszcie w komentarzu. Nie biorę dziewczyny, bo to mi poleci.